No i dzień dobry.
Witamy.
Cześć. Zobaczcie, mam tą apaszkę z tego butiku Amore. Noszę ją, fajna jest.
Fajnie.
I idziemy teraz na zakupy. Idziemy do Biedronki po rzeczy na zupkę pieczarkową.
Tak.
Synek sobie zażyczył zupy pieczarkowej z makaronem. Więc musimy.
Teraz była taka super warzywna i nam się zachciało zup.
Jezu, taką bombę witaminową ugotowałam. Słuchajcie, piękna zupka, pyszna zupka.
Zachciało nam się zupek.
Ale śmietany dowaliłam całe opakowanie.
No to dzięki temu Krakowowi, bo to w Krakowie jedliśmy tą pyszną zupę.
W Krakowie jedliśmy taką pyszną zupę. Słuchaj, nie patrzcie na moją czapkę, ja wiem, że ona jest jaka jest, ale jest ciepła i mi jest w niej...
Tak jest. Dobrze.
W sensie ja się czuję dobrze, bo mi jest ciepło w głowę.
Dobrze.
O!
To co, tylko Biedronka, czy coś jeszcze?
Może sobie kupię inną, ale nie wiem. Idziemy do Pepco. Coś tam fajnego jest. I pójdziemy do... Nie wiem, do Tediego, co? Ty lubisz te pierdoły świąteczne.
Lubię. O matko, ja bym stamtąd nie wychodził.
Ja wiem.
W piątek jedziemy, nie wiem, kiedy ten vlog wejdzie, kiedy ja go przerobię i wstawię.
Może dzisiaj jak wrócimy do domku, zapalisz pięknie lampeczki na firankach i zrobimy te Q&A, czy jak?
No Q&A, tak, bo już czekamy z tym miesiąc ponad chyba.
Wstyd! Bo my wam obiecujemy, a później jest wstyd.
Wstyd. Tak, no ciągle coś, a to wyjazdy.
Ja pójdę do tych Ciucholandów. W ogóle nie wiem, czy była dostawa u mnie w tym butiku.
Przejdziemy? Chodź, zdążymy.
Muszę, nie, ale ja nie wiem, czy przyjdzie.
Zdążymy.
Zielone.
Zielone. Kochani, zdążymy idealnie. Już na migającym pomarańczowym.
Wiemy, pisaliście nam o pandze, nie będziemy więcej tej ryby jeść. Ja czytam, bo niezdrowa jest, toksyczna i w ogóle ble.
Co się stało? Co?
Naprawdę!
To ja nie widziałem tego komentarza.
Słuchajcie, ja kupię tylko i wyłącznie, ja czytałam później o tych rybach, jakie są najzdrowsze.
No.
Karp i śledź.
O cię panie.
Chociaż śledź też ma jakieś tam rtęci w sobie, ale karpia.
No. Tu idziemy? Chodź tu nas.
Byśmy pojechali, słuchaj, po te filety, bo będziesz robił tą rybę faszerowaną.
No. Tak.
I tam kupimy karpia, usmażymy
No, no, no. To na święta.
i zrobimy na święta, tak? Ale w ogóle trzeba jechać po karpia, bo mi się chce też ryby.
To na święta. No to ja myślę o tym Selgrosie, wiesz.
Trzeba pojechać.
Jedziemy...
O Jezu, jak ty latasz.
No to chwila przerwy. Będziemy jechali do Młocin, do galerii, do... Jak to się nazywa? Primark. Do Primarka.
Prima.
To może zahaczymy.
Bo ja chcę tam piżamkę.
To może zahaczymy też o...
Bo ja chcę tam piżamkę sobie kupić, bo mają fajne piżamy.
Okej.
A mąż jak mi wybiera piżamy, to nie są na co dzień do spania takie rzeczy. Ty byś mi kupił normalną piżamę, a nie takie
Patyki. Te. Sznurki.
sznurki.
Same sznurki. Prześwitujące rzeczy.
No właśnie.
Dobra, cicho.
Dobra.
Gdzie wchodzimy?
Zaraz jesteśmy.
Pepco? Do Pepco.
Ale to teraz tutaj poczekaj. Bo będzie pewnie music.
Tak, to musimy wyłączyć.
To zaraz się widzimy.
To się wyłączamy.
No chcemy kupić kalendarz adwentowy na zdrapmasy, ale nie wiem, może coś takiego.
Ale w Rossmannie
A, to jest zaklejone, nawet nie zobaczę, co tu jest.
nie, no nie otworzymy tego. No przebrane wszystko, chyba się trochę spóźniliśmy z tymi kalendarzami.
Słuchajcie, nie wiemy, co kupimy. Jeszcze pojedziemy do Primarka, może tam coś będzie.
Ten Irving.
Te Irving, no ale 100 zł za 24 herbatki, no to przesada.
Ha. Przesada.
Może taki, za 52.
Ale zobacz, nawet nie ma tych dużych z Wedla, co byliśmy w tygodniu. Tu był Wedel, taki wielki.
No nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, ale słuchajcie, ja też chciałam takie jakieś kosmetyczne wziąć kalendarze, ale będziemy szukać jeszcze w Primarku, nie?
Zobaczymy, co na Warszawie. Pojedziemy w piąteczek.
Tak.
Choineczka przed naszym centrum ubrana.
Oj, super ona jest.
Idziemy do Tediego teraz. Szukamy na zdrapmasy, żeby coś nagrywać z zdrapmasy na czymś fajnym.
Szukamy podkładek, ale są takie są różne kolory, ale tu widzę, zobacz, ale jaki fajny obrusik, 160 na 40.
Doradźcie coś. Ej, Miśka.
Ej, i on kosztuje 14 zł. Ale jak ja bym wzięła czerwony.
A ten? A zobacz ten. A zobacz ten.
O, ej misiek, bo jednego nie obejrzałam. A to jest serwetka, ty.
No.
No to nie jest na serwetce, nie.
To nie, to obrus.
Ale zobaczcie takie coś.
O, o. I to by było chyba nawet.
Eleganckie. Obejrz, dotknij. To jest fajne.
<gasps> One są takie wypukłe, fajne.
No, słuchajcie, 17 zł te gwiazdki. No i chyba ja to wezmę, bo są dwie ostatnie sztuki te czerwone. Wiecie co? Ciśnienie mi mój mąż podnosi.
Nie wiem czym.
Kobiety, co wy robicie, żeby tak mąż chodził jak w zegarku? Dajcie jakiś sposób, naprawdę, bo <laughs> po prostu on...
Trzeba nowe baterie kupić.
No, bierzemy to. Ogólnie bierzemy, bo jest fajne, ładne i tanie.
<laughs> Dobra, dobra.
Więc warto to wziąć. No za 17 zeta, 80 na 80 akurat będzie nam pasowało do tego, co chcemy.
Ale... A co chcemy?
No, to my wiemy.
To my wiemy.
Słuchajcie. I co jeszcze?
To my wiemy.
I co jeszcze?
Dobra.
Co Kiniusia pokaże tutaj.
Rózgę dostaniesz pod choinkę, naprawdę.
O!
Naprawdę dostaniesz ode mnie rózgę.
Ale jakąś dużą?
Małą.
Od Kini.
I zrobię ci tak, jak mi kiedyś rodzice zrobili. Dostałam rózgę.
Aha.
Naprawdę, prezenty też dostałam.
No.
Dostałam rózgę i gumę mambę przyklejoną do tej rózgi.
O, to będzie co cmokać. Będzie co cmokać. Albo dostanę takie smakołyki <laughs> do rózgi. Dla pieska.
Ej no, fajne kubki.
Fajne.
O, Klaudynka. Zobacz, jakie cudo.
Zobacz jak.
Zobacz.
Czy ty to, ciotka, widzisz? Jakie kielonki.
Pięknie, pięknie.
Ładne. Ładne, ładne. Dobra, tutaj to byśmy mogli godzinami chodzić, ale idziemy dalej.
Datę muszę sprawdzić. Gdzie tu jest data? Jeszcze jeden?
O, weź dla babci. Bierzesz?
No dla babci, a dla nas? Też trzeba.
Będzie.
Wiecie co? Na kanale u wujka Czarka widziałam pierwszy raz i też całe życie żyłam w nieświadomości, że nie ma cukru waniliowego, tylko wanilinowy. Słuchajcie, jakiż to, patrzcie. Wanilinowy.
Ostatnio nawet tu z panią przyszedłem. Mówię, nie macie cukru waniliowego? Mamy. Nie, nie macie. No to idziemy. No i poszliśmy, no i się śmieliśmy we dwoje potem. Fajnie.
Nie ma cukru waniliowego.
Jest
No, wanilinowy.
wanilinowy. Wanilinowy.
Ale są
Chcemy zrobić zupę pieczarkową z makaronem.
z makaronem, bo syn sobie tak zażyczył.
Ale który makaron?
Wezmę, słuchaj, ja wezmę tak.
Ej, ale kokardki?
Wezmę kokardki.
Ale i te muszelki są fajne. A może te muszelki, Kinia?
Co?
A chodź te muszelki weźmiemy.
Te muszelki?
To lubię do sosiku, jak Kinia robi mięsko. To jest super.
Poczekajcie.
A takie muszelki. Bierzemy te muszelki?
No dobra, to z muszelkami będzie.
To z muszlami.
Dobra. Ile? 4?
Babcia je uwielbia.
No my też, ale słuchajcie, one są niezdrowe, nie?
My też.
Wiecie o tym.
Cicho, dobra.
Ale poczekajcie, bo ja jeszcze wezmę z pudrem.
To się wytnie. Z pudrem?
Chce mi się, no. 2. Tłusty czwartek, czy co u nas?
Cia.
Ja nie wiem.
Cia.
Słuchajcie, najlepszy serek ever.
Ever.
Uwielbiam.
Forever and we eat it every day.
Ale ja wezmę tak, bo Łuki mi zjada, to Łuki mi zjada, to wezmę 3. I tak sobie myślę, właśnie nie wiem.
Bierz czoklet. Gdzie jest czoklet? Tu jest czoklet, tu jest czoklet.
O, i czoklet jeszcze wezmę.
Bierz czekoladowy.
Zjem dzisiaj 4.
No i koszyk rośnie.
Chodziłam, ale ze 2 to zjem. I pączka do tego, i kinia jest najedzona.
Kinga jest najedzona. Dla babci?
Mam to od wieków wieków. Słuchajcie.
Niezawodna. Jak ja to mówiłem mojej babci, masło ręciste. A my nie bierzemy? A jeszcze mamy ramę, nie?
A my mamy masło?
Jeszcze mamy ramę, nie? Tą mieloneczkę, a Kinga idzie sprawdzić datę jeszcze. Uwielbiamy do tostów albo do zapiekanek. Co ona? Kinga tam buszuje.
Dobra.
To się wytnie.
Tada, tada, tada.
Jest mielona.
Ale ja wiecie, co mi się chce pasztetu?
To idziemy po Podlaski.
Podlaski.
Salamy?
No to ja salamy biorę, bo zrobisz tosty dzisiaj?
Ser salamy?
No jest chleb wczorajszy i jak się kupi dwie, to po 7,50.
Tosty, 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 tosty. To dawaj. Mamy jeszcze kapkę miodu od Kamili.
Mamy.
A Kinga bierze z miodem, ale dawno serka wiejskiego nie dziabałem.
Słuchajcie, ja dziabnę sobie z miodem. Boże, jak ja na biał bierze, słuchajcie. Strasznie mocno.
Potrzebuje organizm nabiału. Bierzemy nabiał i lecimy po Podlaski.
Ale weźmiemy w tych małych opakowaniach, bo ja nie lubię tego z puszki.
Podlasie rządzi. Podlasie rządzi. A ja wolę z puszki chyba.
Dlaczego?
No nie wiem, dobra. Nie.
Tu jakiś pasztet jest. Z jeleniem.
Dziadunia? Z jeleniem?
Z jeleniem?
Weź.
No z jeleniem. Z królikiem. Ty, bierzemy? Nie, boję się.
Ja bym poszedł po tą kaszankę ekstra do Lenarcika.
No to dobra, to idziemy.
Po drodze.
To idziemy.
Idziemy do kasy. Miśka, idź do kasy. Ja sobie wezmę tylko puszkę napoju.
Do gotówki, bo my mamy gotówkę.
No to leć. Ja idę po puszkę napoju, chcę na drogę.
Czego ty szukasz? O, dobrze myślisz. Weź kole.
Zobacz, jest cytrynowy. Nie kole. Mięta cytryna?
Kurwa.
Ej, mięta cytryna.
Nie chcę taki.
Czy mango pomarańcza? Ja nie chcę coli.
Nie chcesz coli? No to weź taką jaką.
A ta różowa co to jest?
Zobacz, tu jest cola zero sugar lime.
Jabłko arbuz.
Nie chcesz takiej?
Kola szusz?
Zobacz.
Co to jest? Limę? Dobra, bierz tę limę.
Ba później będzie na mnie, że niedobre.
Dobra, będzie dobre.
Dobra.
Będzie dobre, dobra do kasy. No to jeszcze włoszczyzna się przydała.
No tak, a jeszcze śmietana.
Do zupci.
Nie, musimy jechać do Lidla. Musimy.
Dziś? A, bo pieczarek nie mamy.
No właśnie.
Czyli jeszcze będzie Lidl po Biedronce. No dobra.
No tak. A i proszę, Łuki pije kolę limonkową, limę. No to jest jakby, no fajna, fajna.
Fajne.
Ale musimy jeszcze jechać do Lidla, bo tutaj pieczarki były, ale takie brzydkie, a ja muszę ładne wziąć.
Do Lidla. Pokrojone jakieś takie, nie? Chcesz jeszcze miśka?
No, musimy wziąć ładne. Co?
Czy idziemy?
Idziemy, idziemy, bo ja zostawiłam te rzeczy, które lubię najbardziej robić niedobre.
Wyszliśmy za już taki półmrok.
A wrócimy po ciemaku pewnie, nie? Idziemy, zaniesiemy to na górę.
No tak, idziemy.
Dobrze, że mamy blisko.
Mamy na piechotkę to z 5 minut, nie?
Z 5, takim luzem.
Takim luzem, słuchajcie. No, więc dojdziemy do domku. Może babcia zrobiła kawę, bo nie mówiłam nic.
Rozpakujemy się.
Może zrobiła.
To chyba nie zrobiła, bo babcia dzisiaj lodówkę rozmraża.
Ale wiesz co? Pójdziemy do Lidla, to nam zrobi kawusię i wrócimy i nagramy drugiego vloga.
Q&A.
Q&A. Tak? Tak.
Także lecimy dalej.
No i słuchajcie, wróciliśmy do domku, zanieśliśmy tam te zakupy, ale idziemy po kaszankę ekstra.
Teraz kaszanka, kaszanka. Ale to dzięki sąsiadowi.
Tak, bo przypomniał, bo zobaczył Lenarcika, że przynosi do domu i
<laughs> Ja idę po kaszanę.
bo ja Łukaszowi obiecałam, że kupię i zapomniałam. A miał ochotę na kaszankę ekstra, taką grubą.
A, ja. Wy wtedy z Matim byliście na zakupach w sobotę.
Pychoty.
Ja w niedzielę mówię, ale bym opędzlował takiej tej kaszany ekstra, ale nie było.
No to idziemy, ja od razu żeberka kupię na zupę.
To idziemy teraz. O, dobra, i jedziemy do Lidla. Widzimy się w autku.
No chwilę, bo ciemno w samochodzie, lampka zapalona, tak?
Słuchajcie, słabo to widać, no. Tak, ruszamy do Lidelka.
W ogóle jak ja nagrywam, to nie patrzę tam, gdzie powinnam, tylko tu w bok i to tak wychodzi.
Pieczarki.
Właśnie teraz patrzę na was. Widzę was.
Widzimy was, machamy was.
Widzimy was. Jedziemy po pieczarki i po śmietanę, tak?
O,
A znając życie, kupimy coś jeszcze. Ale nie wiemy.
coś nam jeszcze wpadnie w oko.
Zobaczymy, co mają. Jezu, jak ja dawno w Lidlu nie byłam, no. Ciekawa jestem tych świątecznych rzeczy też.
Zobaczymy, co już jest.
Tak.
Nie wiem, czy będziemy kamerować.
Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
Wracamy do domu. Babcia kawkę ma zrobić.
I będziemy kręcić kolejnego vloga z Q&A.
Tak, wasze question, nasze answer.
A my answers.
<laughs> Pa, pa.
<laughs> Pa!